Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapitan was w kolejnym odcinku serii Zwiedzanie Map do Farminga dwadzieścia dwa. Dzisiaj znajdujemy się na mapie Główne. Mapa, która wyszła szóstego maja, także miesiąc temu. Myślę, że chwilowo zapomnieliśmy o tej mapie, ponieważ sporo innych mapek wyszło, jak między innymi Łodygowo, jak Mielinko. I lecimy sobie. Co my tu mamy? Tak naprawdę mamy krótki opis. Mapka jest na L S Portalu, oczywiście link macie w opisie. Tak wygląda P D A mapy. Was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, do subika, jeżeli jeszcze ktoś tego nie robi. Dla stałych widzów kanału, no ostatnio mało było odcinków, mało co z Julianem mo-, mogliśmy się zgrać na naszą serię, ale spokojnie, będzie odcinek w niedzielę, nagram sobie. E, dzisiaj tak samo teraz sobie nagrywam właśnie na sobotkę i jutro sobie nagram na niedzielkę. <clears throat> Mapa posiada dwieście pól aż, no faktycznie troszkę tego jest. dwadzieścia trzy łąki, dwa lasy, tartak, dwie wioski, otwierane wszystkie drzwi, bramy na mapie i autor to jest Styler. Ehm, co my tu mamy tak naprawdę? Cztery miejsca, gdzie możemy się zre-, zrespić, gdzie możemy po prostu się tepnąć. Eee, a ja zawsze odwiedzam właśnie takie miejsca, ale respimy się tutaj na gospie. Na gospodarce respimy się, bramy, normalnie wszystko możemy sobie ładnie otwierać. Gospa koło gospy, także po sąsiedzku można sobie robić. Co my tu sobie mamy? Co prawda bramy, e, że tak powiem, bezdźwięczne, nie ma tutaj żadnych dźwięków, e, otwierania. Troszkę tego brakuje. Tu mamy sobie jakąś taką, e, na, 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 na bizonka, na jakiś kombajnik, ewentualnie trochę ciasno, ale zawsze jakieś tam miejscowa jest stodoła. E, mamy jakąś małą wiatkę, mamy takie kurde mało miejsca, sporo zabudowań mamy, szczerze mówiąc. Mamy zejście do piwnicy. Proszę bardzo, spoko tutaj zrobione, tu trawka i tak dalej. Fajny pomysł przez, przez autora, nie powiem, że nie. Tu mamy sobie ziemniaczki, kurde, możemy wziąć? Nie możemy. Abyśmy sobie załączyli czysta hopa? O, tu możemy sobie, proszę bardzo, ziemniaczki, właśnie, bolączka się pojawiła. Także elegancko, mamy piwniczkę, mamy i drabinę i możemy sobie po drabinie tutaj wejść. Także spoko loko, kolejne jakieś tam worki i mamy sobie z tyłu tutaj dalej gospodareczkę, także dosyć duży teren, e, tej gospodarki. Tu mamy sobie bramę na jakąś drogę i na pola. Tu to wapno i to... <laughs> Nie powiem, jak to wygląda, przepraszam za Facebooka. Facebook u mnie się, e, Facebook u mnie się odzywa. E, co my sobie tutaj mamy? E, dalej mamy sobie... Aha, tu już mamy jakby sąsiada. Tu mamy niby te budynki nasze chyba. Tu mamy sobie obory. Aha, tu w ogóle nie ma. Jo, to niby jest, jest nasze wszystko jakoś tak dziwnie, ta gospodarka, szczerze mówiąc, porąbana. Dobra, dalej sobie co my tu mamy? Tu mamy chyba jakiś skup zaraz. Mamy sobie wioskę generalnie, także po prostu mamy chałupę, nagle dup, nasza wioska. Otwieramy sobie bramę i lecimy sobie... A co my tu mamy? Handlarze zwierzętami. Jo, czy tu lecimy sobie do handlarza. U handlarza też możemy sobie wszystko otwierać, a nawet musimy, żeby sobie właśnie zabrać na przykład krówki.
Czy coś w tym stylu. E, także co, myślę, że jeżeli chodzi o kontrakty, e, mamy sobie, mamy sobie jakiegoś Michaela Niemca, mamy sobie kontrakt, mamy sobie, jeżeli chodzi o skupy, to jest po prostu ten skup i nawet nie wszystko możemy sprzedawać, także troszkę, znaczy tak, pomysł na mapę spoko, coś niby tutaj, coś niby tu się fajnego stworzyło, ale, ale kurde, czegoś nam tutaj brakuje, nie? Coś nam tutaj brakuje, jakby nie było. Tutaj mamy sobie co? Tu mamy sobie sklep w ogóle. Tu mamy sobie sklep. Niby, niby fajne pomysły, tu łąka pewnie maszyny się rozpią czy coś. Ehm, kurczę, no co ja wam mogę tutaj powiedzieć? Dużo wiosek, dużo pól. Ehm, ten klimacik czegoś tutaj brakuje. Myślę, że każdy spokojnie to powie, chociaż P D A spoko zrobione. Zakończenie mapy, no drzewa, tak? Na, na, naj, najczęściej tak bywa, że jakieś drzewa. Mamy pomalowane pola. Tu koniec mapy chyba będzie tako. Czy o co tu chodzi? Nie, to możemy sobie dalej iść. Tu mamy sobie lasek. Tu mamy sobie nawet taką drogę fajna, klimatyczna. Lubię takie. Także spoko. Także no jakiś tutaj pomysł był. E, przez Stylera i wszystkie pola należą do jednego ziomka, do tego Michałka. Mm, no mamy jakieś tu łąki. Mamy sobie jakieś jeziorka. Mamy sobie łąki, bo chyba jakieś też jeszcze jeziorko tam było inne na... Yy, na czym? Na czym, na czym, na czym? Na, na jakby miniaturce, jak się mapę wczytuje. Brakuje mi tutaj trochę drzew, no bo dużo drzew mamy na, na końcu, tak, dookoła mapy. Ale no tutaj, kurczę, nie? Te miedze ultra, ultra... No tu mamy właśnie kolejny jakiś taki stawik. Eee, te miedze ultra takie puste mamy, totalnie. Tu jakiś taki zagajnik czy coś, spoko pomysł, te wioski spoko, no ale myślę, że mapka pod takie trochę słabsze kompy. Jakby nie było. E, pod słabsze kompy, szczerze mówiąc, myślę, że byłoby spoko. Znowu do mnie, kurde, co nagrywam odcinek, to nie wyłączam tego face'a, mówię, nikt nie będzie pisał. To tak, tak najczęściej, że nikt nie pisze, a jak włączę nagrywanie, to a to kolega, a to, a to dziewczyna i tak to właśnie wygląda. Tu mamy sobie nawet jakiś rów. No i tu mamy sobie dalej pola, ale dobra, tu mamy ten rów, ale myślę, że tu jakaś droga jest, nie? Do tych pól, no jest, no bo tak to byłoby trochę kiepsko. Tutaj spoko, tu mnie się w miarę podoba, także nie jest źle. Eee, I tu mamy sobie skup, okej. Eee, tu mamy sobie skup, no faktycznie, mamy sobie przejazdówkę, otwieramy sobie bramy, także no trochę tutaj na końcu, ale tu mamy handlarze, tu sklep. Jako tako, a i tam coś jeszcze jest, także sobie zaraz się tam tepniemy. O, także tak to sobie wygląda, nie? Pula pól, szczerze mówiąc, to tutaj można sobie zrobić naprawdę takie <laughs> jedno, jeżeli się dwa, jedno, dwa takie gigantyczne pola i sobie to obrabiać na jakichś amerykańskich, no ale wiadomo, komu by się to chciało. Myślę, że no nie, nie byłoby, nie byłoby totalnie, totalnie sensu grania. No i na końcu gdzieś przy lesie mamy sobie D V-ki, mamy sobie tartak, tu też trochę bezdźwięcznie ten tartak, trochę tak kiepsko. No ale cóż, mamy gdzie tu chociaż wióry sprzedawać, teoretycznie tylko brakuje tutaj tego punktu sprzedaży, a tak no to wykrzyknik jakiś mamy, coś tu niby możemy sprzedawać. Czy działa? Nie wiadomo, szczerze mówiąc, trzeba sobie przetestować, także dajcie znać, czy, czy graliście na tej mapie, e, jakieś błędy ewentualnie. O, X nawet mamy, proszę bardzo, jak w Eurotrucku. E, I tu mamy trochę nam spadają F P S-y, nie wiem przez co, ale nam spadają coś F P S-y. I tak to ludziska wygląda, także dzięki za oglądanie, zapraszam na jutrzejszy odcinek, na inne odcinki ze zwiedzania map, bo troszkę tych odcinków już jest prawie sześćdziesiąt, także tych mapek troszkę również powychodziło. Także trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.